No, siema.
Siemanko, tu y, Xenum i jestem, y, witajcie na moim drugim odcinku z serii Kanciaści Przyjaciele. Dzisiaj jest ze mną Kaik i Pojoj.
I Poi dwa tysiące dziesięć dwa tysiące jedenaście. Też was wszystkich witam.
No.
Ja też.
I dzisiaj akurat Pojoj kręci y, z swojej perspektywy y, filmik
I to już jest part... I to jest part drugi, pierwszy, part drugi pierwszego odcinka.
pierwszego odcinka. Niestety y, pierwszy filmik był y, trzynastominutowy, więc nie zdążyliśmy, jakby powiedzieć, w pierwszym odcinku dużo zrobić, więc chcieliśmy to przedłużyć.
Diaksy!
Jak widzicie, y, Kaik, Kaik znalazł akurat, ma bardzo fajną mamy seeda i Kaik akurat znalazł losowo, znalazł po prostu kanion i znalazł różne diaksy, złoto, super.
Weź żelaz...
No super kanion, teraz właśnie krzyczysz na mnie.
Ej, ale, ale, ale złoto jest, złoto!
Gdzie, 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 gdzie?
Ej, to damy tego seeda.
Diaksy!
Dziś diaksy.
Nie, nie, nie dajemy seeda na...
Tepajcie się, do, do, znaczy do domu trzeba biec, bo, bo normalnie, bo ja mam dużo żelaza, trzeba przepalić.
No ja tu walczę z pająkiem i mam duże lagi.
Czekaj, to ty mi daj żelazo, ja to przepalę i wy wyciągniemy później diaksy. Nie spadnij.
Spoko.
Oczywiście seeda damy niedługo, nie w tym odcinku, niestety, sorry, wiem, trafiło nam się bardzo fajny seed. Damy wam, spokojnie. W trzecim odcinku, w drugim odcinku wam damy. W tym odcinku nie chcę. Uważaj, Kaik. Nie chcę, żebyś stracił E Q. Wow, bardzo ładny, bardzo ładne.
No, tak.
Na jakich to jest kordach? <laughs> Nieważne. Węgiel, wungiel, wungiel. <laughs> Yo, yo.
E, dobra.
Yo, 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 yo.
Ja tam po... Ja znalazłem trzcinę cukrową. To ją tu posadzę już. Może nie tu.
Zielazo, zielazo, żelazo. Nieważne, dobra, żartuję. Blow też śpiewa.
Ja znalazłem dużo rzeczy.
Dobra, daj trochę żelaza.
Dobra. Czekajcie, bo ja tu muszę takie odgrodzić, wiesz, wiesz.
O, w ogóle chciałem... O, ja ty... niestety jest noc.
Jezu, tu są aż dwa diaksy. Ja mogę je na miecz?
Jest dużo potworów, ale y, chciałem wam pokazać pewne dość niezwykłe zjawisko, które spotkałem.
Daj żelazo. Kaik, daj żelazo.
Ale mogę ja je wziąć na ten? Bo ja znalazłem.
Ale daj żelazo.
Znaczy będziemy się dzielili tym mieczem.
Ej, tam są cztery, tam są cztery.
Tylko będę mógł...
Kaik.
No widzę właśnie. Ty, to będą na dwa miecze. Kto chce miecz?
Ja.
Ale mam lagi.
Ja byłem pierwszy.
Ej, co wy robicie? Ej, co ty... Y... Ej, nie mogę. Co wy robicie, że, są, że mam takie lagi?
Jest! Ej, patrz, jak, ile diaksów.
No, to dziękować.
Dziękujemy.
Ej, co wy robicie, że mam takie lagi?
Nie. Wow, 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 wow.
Lawa, lawa, to!
What the fuck? Koleś, szyb, uciekaj. Ja nie mogę dednąć.
Ja, ja się, ja, ja się odgrodziłem.
Ja, ja się jaram.
Ja się odgrodziłem na szczęście.
Sorry, ale muszę się tepnąć do Kaika.
Ja nie mogę. Jakie mam lagi? Co to, co ty w ogóle...
Ej, jak tam jesteś, to ej, to jak jesteś koło domu, to weź wiesz co zrób. Yy, zrób ten.
A ja nie jestem koło domu. Ała!
Ej.
Dednie mnie pająk znowu.
Ej, Nathan. Ej, yy, co, co, wy robi, co ty robisz, że mam takie lagi na serwerze?
Jezu, nie mów do mnie Nathan, mówiłem. Semon jaki. Dobra, ej, daj trochę tego. Jezu, jaki mam
Ja
Co ty masz strzał?
coś.
zrobię, ja zrobię wszy- ej, ja zrobię sobie wszystko. Dobra.
Ej, tu były moje rzeczy.
Ej, widzę, że cię... Widzę, że wcześniej ktoś... Widzę, że cię wcześniej ktoś w głowę postrzelił.
O no, w głowę mnie postrzelili, patrz.
Um,
<laughs> Screenshota sobie zrobię. Podoba mi się. No, fajne.
mm.
Dobra, żartowałem. O Jezu.
Ej.
Yy, ej, zo- nie, nie ruszaj, ja potrzebuję te dwa. Ja mam wszystko, tylko daj, daj.
Ale ty mi dasz dwa, a ja... Ja mam... Ja mam po dwa.
O. Ej, mi też coś dajcie.
Ja dam tobie dwa, dam Piotrkowi dwa i reszta te, te, te...
Ale daj... I dla mnie też. Wszystkim.
No, będzie dla, każde, dla każdego po mieczu.
Ej, mi też coś dajcie.
Jak ja żem to, ja się tam w sumie dla... Ej, dawaj te dwa żelaza!
Spoko.
Gdzie je? Gdzie one są? Bo ja szybko zrobię i wykopę. Gdzie to są? O, dobra.
Kaik z drewnianym. <laughs>
Okej, rządzi. <laughs>
Ja już mam kamienny kilof.
A, a ja będę mógł...
O, na to osiągnięcie mam. O, no proszę.
Już idę, już idę diaksy.
Jednak masz nadparta.
Diaksy, diaksy, ludzie, diaksy.
Wow.
Ja zrobię kilka screenshotów.
Yy, ścięło mi się, czekajcie. Dobra, już jestem.
Czemu mam takie lagi?
Daj diaksy.
Zombiego nie można po ludzku walić.
O, diaksy. Może bo mi wysyłasz rejsa na Skype'ie.
Jest, dobra. Ile ich było? Ma ktoś, yy, wiem, że masz diaksa.
Yy, ja mam dwa. Je, masz, masz jednego.
No to daj. Dobra, masz dobrze, dobrze, zostaw se.
Masz jednego.
Masz mieć dwa.
Trzy mam tylko. A ja mam trzy.
Ile?
Trzy.
No to dawaj jednego, bo ja muszę wszystkim wam rozdzielić.
A teraz mi zrób... Daj mi trochę drewna.
Już ci zrobię mieczyk.
Ale daj mi dwa łotyki, daj.
Daj wszystkie, daj wszystkie, daj wszystkie, to ja wszystkim zrobię miecze.
To tyle mam.
Na razie są dwa miecze diamentowe.
To dla mnie, bo ja znalazłem.
No dobra, i ja biorę... Y, robię jeszcze tylko Piotrkowi.
Ej, ja muszę na chwilę pójść.
Pa, pojuj się mówi.
Po co?
Dobra.
Y, tylko m- moglibyście mnie na chwilę y, rozłączyć, na chwilę?
Spoko. Ale ja nie mogę, bo ja nagrywam, kolo.
Ze Skype'a jakoś?
No rozłącz się sam.
To Kamil, ty się rozłącz. Ty mnie rozłącz.
Dobra.
Nie chcę Skype'a pokazywać.
Daj, daj. O, dzięki za diamentowy miecz. Uhuhu.
Czekaj, gdzie, gdzieś tu widziałem złoto, jak tu gdzieś widziałem złoto.
A ja widziałem diaksy. I obsydian. Patrzcie, już w pierwszym odcinku znaleźliśmy diaksy.
Dobra.
Pięknie.
No, dzięki mnie!
Mog mogłeś się zrobić na, na diamentowy ten. Yy, no jak to się nazywa? No na diamentowy kilof, ale okej.
Mamy dwa jeszcze.
Okay. Zostawię jakiś jeden diaks na enchant.
Dobra, dobra.
Wiesz.
No, ale dzięki mnie! Jezu, ale ja się wysiliłem dzisiaj.
O Jezu, jak ty podniecasz. Kolo. A już oczywiście do Poj dam, dam yy, link do kanału Pojpoja.
Dobra.
A Kaik nie ma kanału.
No, na razie, wszystko się może zmienić.
Kaik, czemu ty masz na końcówce? Nie, nie ogarniam.
Co ja mam na końcu?
No. Zmian.
Co się bierze z tego, że mam tak e, e, końcówkę na Gmailu też.
No, a tego tak. Kapuję.
No, tak mi się, bo ja to jest w sumie z Gmaila na pocz- ten początek. Jest, mam...
Wrzuć sobie na następny.
O!
No czekaj, już mi poszedł na filmik na YouTube'a. Pierwszy się już przegrywa. Uhuhu.
No, ja jeszcze, ej, ja jeszcze ani razu nie zginąłem, więc wiesz.
No ja już, ja chyba... O, zombie tu jest! Fuck, jest! Zombie!
A ja zabiłem szkieleta.
Ja nie chcę marnować mojego diaksowego miecza. Tylko chcę, żeby zombie wpadł w przepaść.
Ja,
Jest! Dedam go.
ja już raz zmarnowałem.
Jak widzicie, widzowie, dzisiaj y, dwa odcinki będą. Y, raczej nagrywam od razu po pierwszym, bo po prostu nie, nie chce mi się jutro już nagrywać tego, więc dzisiaj nagramy ten jeden odcinek. Dodatkowo.
Mamy czas.
A drugi odcinek będzie chyba już bardzo po dużych zmianach, e, trochę jak będzie tak. Właśnie też nie włączyłem stopera no, na tym.
O, już jestem, już jestem.
No, siema.
Zapomniałem znowu włączyć stopera. Nie wiem, ktoś by się...
Y, musisz się, Piotrek, do mnie tepnąć, bo ja...
Ej, Piotrek, ile ty nagrywasz? Ile ty nagrywasz?
Nie wiem właśnie. Ej, ale też nie mam włączonego stopera, gdzie ja jestem w ogóle?
Y, Piotrek, możesz się tepnąć, bo ja ci mam dla ciebie miecza.
Chyba jakieś...
Ej, czemu mnie ktoś zamurował?
No nikt ci nie murował chyba.
Czemu jestem zamurowany? Gdzie ja jestem? O, już jestem, dobra. Ej.
Chyba to ja...
Dobra, tepnij się do mnie, bo ja mam mieczyk dla ciebie, taki jestem hojny.
Szkoda, że nie zrobilibyśmy bukita i byśmy mieli taki, wiesz, żebyśmy mieli w homa. Ale okej.
Ej, a, ej, a, ej, a te diamenty to wy już wykopaliście?
Macie coś do jedzenia?
Tak.
No. Gdzie?
Zrobiliśmy mieczyki.
Ja, ja.
Przecież mogliśmy kilofy.
No, y, ale miecz się przyda.
O, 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 bo... Dajcie mi coś.
Y, no to chodź się do mnie, bo ja mam mieczyk dla ciebie.
O, polej się!
Ej, a nie wiecie, że da się potem ten film jakoś zmontować, bo musiałem na chwilę przerwać.
O, sorry, zabiłem cię. Sorry, zabiłem cię.
Ej, to dlaczego lagi?
Da się, da się.
Ja, przy... ja w ogóle wszedłem w lawę, się nie podpaliłem. Czemu ja mam takie lagi? I nie wiecie w ogóle, czy się da jakoś y, zmontować potem tego filmu, bo ja...
Ktoś tu zginął.
Czy... Bo ja... No, musiałem przerwać na chwilę.
Ja mogę, ja ci mogę zmontować, ja ci mogę zmontować. Ui.
Dobra, spoko.
Ktoś tu zginął.
Ej, ale... <clears throat>
Ej, ja go zabiłem.
Takie lagi.
Piotrka.
No bo ja nie mogę crafting table włączyć, nic nie mogę włączyć, bo mam lagi.
Nie wiem, co się stało. Ja już nie mam lagów.
W dodatku nagle się zabiłem.
Oddaję twoje rzeczy.
Mm, A ja, a ja wam powiem, co wam powiem, y, to ja wam powiem, że teraz idziemy do domu, bo musimy to wszystko poprzepalać i muszę Piotrowi dać diamentowy miecz.
Ła, zombiak, zombiak! Ło, nie.
Ale czemu ja mam takie lagi? Ja nic tutaj nie mogę wpisać.
Okej, jestem. Siema. Dobra, Piotrek, ja idę do domu, więc musiałbym się dednąć.
Ale co? Ale co się dzieje, y, że, że ja w ogóle nie mogę... Że się w ogóle nie mogę tutaj nic robić.
O, mam ko- dwie, mam...
Dostałeś miecz, Piotrek? Czy...
Czemu nic nie mogę wciskać, nic nie mogę włączać, nie mogę wpisywać komend, co się dzieje?
Ojuj, mam miecz dla ciebie.
No i masz, ale ja w ogóle do ciebie nie mogę nawet podejść, bo o!
Co mnie dedasz?
O, no i jak, no, no i co?
Wow, dedło mnie!
No i nagle, nagle mi, ty mi wziąłeś, Kamil, teraz?
Co wziąłem?
Oddaj mi E Q.
No diamentowy miecz.
Oddaj mi moje E Q. Oddajcie moje E Q.
Nagle coś zrobiłem. No i szkielet se wziął diamentowy.
Ej, to są moje rzeczy.
Ej, nie, szkielet wziął diamentowy miecz, jaki głupek. Ej, to jest mój diamentowy miecz.
To jest mój, ja zginąłem.
Dawaj.
Ale, ale, ale mi Kamil wyrzucił i, i to jest mój miecz.
Ja mam kogoś miecz.
Mój, bo ja zginąłem.
No to pewnie...
I dajcie moje rzeczy, tam miałem jeszcze więcej.
O, już... Czekajcie, już chyba nie mam takich lagów, czekajcie, sprawdzę.
Kaik, oddaj moje rzeczy, miałem dużo.
No, już nie mam lagów, uff.
Czemu mi zużyliście miecz? Ja miałem niezużyty.
Yy, mam tu dużo kamiennek i to jest...
O, to, to w takim razie się pomyliliśmy, czekaj, ym, dobra, ja mam twój, ja mam twój.
Yy, czekaj. Czekajcie, nie ruszajcie się. Nie, yy, yy.
A tu masz użyty?
Co?
Masz użyty?
Nie.
To był mój.
Znaczy teraz już tak, bo już na zombiego musiałem użyć, no sorry.
Kaik.
Dobra, mniejsza o miecze. Mniejsza który czyj.
Ej, dobra, yy, teraz ja muszę oddać jemu.
Oddaj moje rzeczy.
To, to, to muszę ci oddać, bo to twoje na pewno.
Bo ja nie mogę.
To twoje na pewno.
No. No.
To twoje.
Prawie zginąłem.
Ej, nie, ej, stop!
Ale to była pół.
Kto mnie zabija? Ja mam serduszko.
Ja mam dw- trzy serduszka.
Dobra.
Ej, macie coś do jedzenia? Potrzebuję coś do jedzenia.
Ja miałem.
A ja potrzebuję... Aha, bo to jest węgiel, to jest węgiel drzewny.
Ej, please, dajcie jedzenie, to już jest strasznie ważne.
Do naszej bazy. Niech się ktoś dednie. I wrócimy i się tepniemy.
Ale ja nawet drewna nie mam. O, creeper. A ja mam lagi dosyć duże.
Creeperek. Panie Creeperku! Do nogi! <laughs> Ale go zrobiłem.
Dobra, de zbierajcie deskę.
<laughs> Mamy problem.
Dobra, już mam mniejsze lagi. Ej, kto mnie wali?
No i ja, żebyś zginął i poszedł do naszej bazy. I się tepniemy.
Ej, to czekajcie, to ja się już tam tepam, ale mnie nie bicie, bo ja stracę swoje rzeczy, ja mam cenne rzeczy. Czekaj, już się tam tepam do bazy.
Spoko, wezmę je tylko. A skąd znasz naszą, wiesz? Tam coś ustawiłeś na swojej bazie?
Koordynaty znam. O, no.
O, tepa, tepamy się do ciebie.
Ej, mogę wyłączyć deszcz, proszę.
Wyłącz. A co? Coś przeszkadza?
No, bo jestem teraz na polu, to wiesz, no kurde, źle wpisałem.
No to się. Szkoda, że nie masz nakładek na swojego skina. Nie masz nakładki.
Dobra.
Ale mam ładną chatkę.
Dzień dobry.
Okej, ile my już nagrywamy? Ludzie.
Nie wiem.
No na pewno niedługo.
Na razie w tym odcinku to byliśmy na w kanionie.
Yy, no,
Dobra, zróbcie jakąś skrzynkę.
Ale ja mam lagi.
Dobra, to ja sobie robię pokój.
yy, zro, zrób...
Czekajcie, idę po drewno. W ogóle łuk zdobyłem.
Tak?
Niech ktoś idzie po jedzenie, bo zaraz
I dwie
Ej, tu będą wszystkie
będzie.
strzały.
domki.
A ja mam strasznie ważne rzeczy.
Też mam bardzo ważne rzeczy, mam diam...
No, ale ja mam cztery szmaragdy, yy, mam jedenaście złota, czterdzieści sześć, dia- yy, czterdzieści sześć żelaza, stak yy, węgla i dwa diamenty.
Skąd masz szmaragdy? Ej, ja zaklepuję tę tą mieścinę.
Którą?
Ale nie tą, nie tą. Tą, tą.
Już mi się wydaje... Ej, mi się już wydaje, że tak nagrywamy... O, już z... nie wiem, ale nie jestem pewien, ale tak myślę, że z dwadzieścia minut to już zeszło.
Wow.
No.
A mi się wydaje, że jakieś piętnaście.
No, no coś tak około na pewno, bo to... Bo kiedy, bo kiedy my zaczęliśmy nagrywać?
Dobra. No wiesz. Ja muszę następny odcinek to już muszę stopę włączyć.
Bo znowu mam lagi.
Ej, dobra.
Yy, załatwi ktoś jedzenie?
Dobra, to już na serio będziemy kończyć, a w następnym odcinku, czyli w trzecim, tu bardziej będą, będzie duże zmiany widzieć. Trochę pobudujemy nasze mieszkanka i trochę coś wykopiemy. No to cześć do soboty, można powiedzieć.
Do zobaczenia.
Czekajcie jeszcze, poczekajcie jeszcze.
No, czekać, no to pa.
No jakie mam lagi?
To siemanko.
Cześć.
No.